Biało-czerwona flaga, godło z białym orłem w koronie i Mazurek Dąbrowskiego to symbole naszej państwowości, najważniejsze znaki, wokół których gromadzi się wspólnota obywateli Rzeczpospolitej.
Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej. Marsz! Marsz, marsz! Na prawo, marsz! Dla uczczenia Dnia Flagi Rzeczypospolitej Państwowej flagę państwową podnieść!
Bóg, honor, ojczyzna to słowa, które towarzyszyły naszym rodakom od wieków i pozwoliły im przetrwać najtrudniejszy czas. Naszym zadaniem jest je przechować, dostosować do współczesnych wyzwań i przekazać naszym następcom. Dziękuję.